Pora porozmawiać na temat emocji. No więc do dzieła. Gage. Dostałem pytanie na temat Phineasa Gage'a. Ja muszę Państwu powiedzieć, że zanim przystąpię do tego, to polecę Państwu książkę An Odd Kind of Fame, Stories of Phineas Gage Malcolma Macmillana, wydaną przez MIT Press. Z tej książki można się dowiedzieć dużo na temat Phineasa Gage'a i też to, że jego przypadek został w jakiejś mierze zafałszowany przez kolejne opowieści na jego temat. W szczególności problemem jest to, że bardzo często ujmuje się to, co te zmiany, która miała rzekomo nastąpić w jego charakterze, wyłącznie na podstawie jednej relacji, relacji Harlowa, jego lekarza. Podczas gdy nie zauważa się, że Gage tak naprawdę przez bardzo wiele lat utrzymywał stosunki towarzyskie, miał pracę i nie było to aż tak tragiczne, jakby się wydawało w tej historyjce, którą opowiada nam Damasio, podążając za Harlowem. Więc jest to odrobinę bardziej skomplikowana historia, niż by się wydawało. Malcolm Macmillan napisał kilka tekstów przybliżających to, co jest w tej książce, więc Państwu to polecam, jeśli chodzi o to, co jest prawdą na temat Phineasa Gage'a. Więc ja muszę powiedzieć, że niestety podążam trochę za mitem, kiedy opowiadam Państwu o Gage'u na wykładzie, ale ponieważ dostałem to pytanie, no to uznałem, że pewnego rodzaju sprostowanie Państwu się też należy. A teraz do rzeczy. Jak w przypadku Gage'a wynika koncepcja Damasio? No chyba ta reguła wnioskowania nazywa się non sequitur. To jest oczywiście żart dla tych Państwa, którzy wiedzą, że non sequitur to po łacinie znaczy nie wynika. Nie wynika. Ale Damasio chce powiedzieć, że brak pewnego rodzaju umiejętności zarządzania emocjami, który wynikał z uszkodzeń mózgu u Phineasa, de facto upośledzał jego racjonalność i że w takim razie pewne cielesne wyznaczniki, cielesne funkcje, cielesne umiejętności byłyby niezbędne do racjonalności, czyli że emocje odczuwane w ciele byłyby czymś, co jest niezbędne do bycia racjonalnym. Dzięki temu byśmy nie byli zbyt gwałtowni, moglibyśmy planować na dłuższy termin. Czyli emocje byłyby potrzebne do bycia racjonalnym na dłuższą skalę czasu. Tak mniej więcej powiedziałby Damasio.
To oczywiście nie wynika w żadnej mierze z przypadku Gage'a. I nie wynika też, że to koncepcja Damasio jest najlepszą koncepcją, która coś takiego mogłaby głosić. Proszę zauważyć, że de facto bez markera somatycznego, bez tych koncepcji cielesnych emocji, można równie dobrze uzasadniać koncepcję, że Gage miał uszkodzone odczuwanie emocji i czy one mają naturę taką czy śmaką, to po prostu emocji mu brakowało odpowiedniego rodzaju, żeby móc dyskontować aktualne straty dające mu możliwość przyszłych zysków, czyli zachowywać się racjonalnie, tak jak my się zachowujemy, jeśli przy oczywiście zachowaniu pewnej wiary w to, co mówią relacje Harlowa. Przy tym wszystkim trzeba pamiętać oczywiście, że istnieją pacjenci, którzy nie przechodzą Iowa Card Sorting Task, czyli mają problemy z racjonalnością właśnie tego rodzaju, którą opisuje jako zaburzoną Harlow. Czyli to nie jest tak, że to jest zupełnie nieistniejące. Możemy to eksperymentalnie sprawdzić i są testy, które Besheara z Damasio świetnie zaprojektowali. Czyli można coś takiego odkryć i coś takiego jest. Natomiast natura emocji, jaka występuje, to wszystko nie wynika z przypadku Gage'a i jest jedynie, Damasio chce uzasadnić rolę emocji w racjonalności, natomiast w sposób jednoznaczny przypadek Gage'a oczywiście nie wskazuje na prawdziwość jego teorii. Nie ma najmniejszej możliwości, żeby tak było. I co więcej, Gage miał odczuwać emocje. Oczywiście, że miał odczuwać emocje, ale tylko niektóre i w mniejszym stopniu. Czyli nie był zupełnie obojętny, no bo jednak pewne pokusy miał. To nie jest tak, że był zupełnie pozbawiony tego. Istnieje bardzo wiele rozmaitych zaburzeń, które ludzie mogą mieć. Możecie Państwo nawet znać osoby, które są na przykład pogrążone w głębokiej depresji czy depresji klinicznej. To te osoby na pewno mają obniżone spektrum odczuwanych emocji przez to, że no właśnie nie widzą, mówiąc w najbardziej potoczny sposób, sensu w swoim życiu, sensu w tym, co się dzieje w świecie. Wszystko jest ciemne, czarne. I te chmury nie dają się w żaden sposób rozetrzeć. To zmienia spektrum odczuwanych możliwych emocji. Chociaż oczywiście nawet i takie osoby potrafią się śmiać i na pewno Państwo znają przypadki bardzo znanych, słynnych osób, które były w depresji, a jednocześnie wydawały się szczęśliwe przez chwilkę, ponieważ wyrażały te krótkotrwałe emocje, natomiast te długotrwałe były jakoś tam podkoloryzowane, zmienione w odczuwaniu przez właśnie ich stan ogólny, przez ten nastrój, emocję toniczną, jaką jest depresja. Mówiąc krótko, odczuwał emocje na pewno, natomiast nie miały to być emocje inne niż nasze, w jakiś inny sposób, nietypowy, a przynajmniej w tej wersji, którą nam przekazał Harlow, która chyba nie do końca jest prawdziwa.
Jak skończyła się historia z wolim okiem w zupie? No cóż, od tej pory zmieniły się władze w Czeczenii, tam już jest zupełnie inaczej, niekoniecznie lepiej. Z tego co wiem, mój tata po prostu potajemnie wole oczko wyjął i gdzieś wyrzucił. Przynajmniej tak mi się wydaje. Teoria Jamesa Langego. Teoria Jamesa Langego mówi, że jeżeli wyobrazimy sobie jakąś silną emocję, a następnie staramy się wyabstrahować ze swojej świadomości tej emocji wszystkie doznania związane z jej symptomami cielesnymi, to stwierdzimy, że nie ma tam nic więcej. Komentarz. Nie rozumiem, jak miałoby to wyglądać, w jaki sposób obiektywny ma zachodzić takie abstrahowanie. No to nie jest obiektywna rzecz, to jest eksperyment myślowy. Możemy sobie wyobrazić pewną listę własności, które przypisujemy emocjom i teraz z tej listy mamy wyrzucić te, które są związane z doznaniami. Lange powie nam i James powiedzą nam, że nic więcej tam nie ma. Ale to jest tylko, że wyobrażamy sobie, że nic tam więcej nie ma. Może de facto jest. Jeśli na przykład Państwo uznają, że silna emocja jest na jakiś temat i że jest jednym słowem intencjonalna, to zawsze zostanie coś poza tym, bo zostanie jej nakierowanie na przedmiot, jak usuniecie symptomy cielesne. I w tym sensie to nie jest dobry eksperyment myślowy. Powtórzenie go przez różne osoby może dawać różny wynik. Moim zdaniem jest on nawet dosyć, dosyć nieudany. Odmiana nazwiska Bertranda Russella. To jest zupełnie nie na temat emocji, ale dziękuję za to pytanie. Wytłumaczę się z pewnej mojej skłonności. Moje pytanie jest może trochę głupie, ale czemu zawsze mówi pan Russella, a nie Russella? Próbowałem znaleźć w internecie informację o odmianie tego nazwiska, nigdzie jednak nie znalazłem odpowiedzi, jednak wszędzie odmieniane jest jako Russella. No więc jeśli pan słyszał, że ja mówię Russell, a nie Russell, to mam nadzieję, że pan się przesłyszał, bo ja mówię Russell. A to jest oficjalna odmiana, oficjalna wymowa tego nazwiska. Taką znajdzie pan na przykład w Cambridge Pronouncing Dictionary. Proszę spojrzeć na transkrypcję w formacie IPA. Mamy tutaj angielskie R, mamy takie krótkie, specyficzne A, które odpowiada słowom jak właśnie got, Russell i tak dalej. S, które nie ma specjalnie problemu. Kropka to jest symbol końca sylaby. No i mamy taki dziwny symbol, który językoznawcy nazywają schwa oraz L. Schwa po angielsku to coś, co odpowiada bardzo krótkiemu takim E, które jest bardziej gardłowe. W języku angielskim bardzo wiele słów, które kończy się na L, Ma takie półmilczące schwa pod koniec. Niektóre słowniki dają to schwa w nawiasie, inne, tak jak Cambridge Pronunciation Dictionary, jest to takie schwa w indeksie górnym, ponieważ czasem możecie Państwo tego w ogóle nie słyszeć. I to będzie tak jak Russell, a nie Russell. Gdyby to było Russell, to byłby już zmieniony nawet akcent. To nie jest też takie otwarte E. To jest takie malutkie E. Y. Tak jak w niemieckim słowie Mücke na przykład. To końcowe Y to jest właśnie E, to jest właśnie to, o co tutaj chodzi. Ono może zniknąć. I w odmianie też powinno być takie Russella. To jest jeden powód. Ale drugi powód jest związany z tym, że się nie mówi po prostu. Ja mówię, spotkałem Tadka, nie Tadeka. To E wypada z bardzo wielu słów w odmianie męskoosobowych. Jeśli mamy męskoosobowe nazwisko, które się kończy na L, na przykład Hensel, to też mówimy Hensla, a nie Hensela. To jest zwykle taka praktyka. I w przypadku Bertranda Russella bardzo wiele osób ze szkoły lwowsko-warszawskiej tak odmieniało to nazwisko, że wypadało to E w odmianie. W pisowni nie. Nie ma powodu, żeby to zmieniać w pisowni, ponieważ jest to nazwisko obce i nie do końca jeszcze przyswojone. Natomiast w wymowie to wypada. I ja za taką tradycją podążam. Po pierwsze, w mianowniku tego E właściwie tam nie ma, a w odmianie powinno ono wypadać tak, jak wypada z imion typu Leszek, Tadek, czy nazwisk typu Hensel. I dlatego mówię Russella, a nie Russella. Taka tradycja, którą po prostu, za którą podążam. Są oczywiście i inne szkoły wymowy tego nazwiska. Profesor Tadeusz Ciecierski, z którym na temat odmiany nazwiska Russell spieramy się od lat, mówi Russella. On jest większym znawcą filozofii Bertranda Russella niż ja, natomiast ja uważam, że bardziej motywowane gramatycznie jest i morfosyntaktycznie jest odmienianie takie, że będzie to E wypadało, ponieważ to nie jest E tematyczne. I tyle, jeśli chodzi o obronę tego sposobu odmiany. Dziękuję Państwu za uwagę, a tym z Państwa, którzy nie chcieli słuchać na temat dźwięku schwa, no przepraszam, ale takie pytanie dostałem. Dziękuję i do usłyszenia przy następnej okazji.